W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za nowy poranek, za świeże powietrze, ciszę i nadzieję, która budzi się razem ze mną. Dziękuję, że Twoje miłosierdzie nie kończy się wraz z dniem, lecz trwa niezmiennie. Dziękuję za ludzi, których mi dajesz, nawet jeśli uczą mnie trudnej miłości. Dziękuję za to, że w Twoich oczach każdy poranek ma sens, niezależnie od wczorajszego zmęczenia. Proszę, daj mi dziś wrażliwe serce i jasny umysł. Naucz mnie dostrzegać potrzeby innych, zanim wypowiem własne żale. Daj mi odwagę, by trwać w dobru także wtedy, gdy nie widać szybkich efektów. Niech moja praca i słowa będą proste, uczciwe i pełne pokoju. Święty Leonard z Porto Maurizio, kaznodzieja męki pańskiej, mówił: Kto rozważa krzyż, ten rozumie, czym jest miłość. W jego słowach jest prawda, której świat nie chce słuchać, że prawdziwa miłość kosztuje. Dziś chcę uczyć się patrzeć na krzyż nie jak na znak smutku, lecz na dowód Twojej bliskości. Niech pamięć o Twojej ofierze pomoże mi kochać cierpliwiej i przebaczać szybciej. W Ewangelii według świętego Łukasza czytamy: Waszej wytrwałości zyskacie wasze dusze. To zdanie przypomina, że wierność w małych rzeczach jest drogą do świętości. Nie spektakularne gesty, lecz codzienna cierpliwość buduje serce trwałe. Dziś chcę więc trwać w modlitwie, w obowiązkach, w miłości, bo w Twoich oczach nie liczy się tempo, tylko wierność. Panie Jezu, staję przed Tobą taki, jaki jestem. Przepraszam za moje grzechy, żałuję za nie. Proszę, przebacz mi. W Twoje imię przebaczam wszystkim, cokolwiek uczynili przeciwko mnie. Wyrzekam się szatana, złych duchów i ich dzieł. Oddaję się Tobie, Panie Jezu, całkowicie, teraz i na wieki. Zapraszam Cię do mojego życia. Przyjmuję Cię jako mojego Pana, Boga i Odkupiciela. Uzdrów mnie, odmień mnie, wzmocnij na ciele, duszy i umyśle. Przybądź, Panie Jezu, osłoń mnie najdroższą krwią Twoją i napełnij swoim Duchem Świętym. Kocham Ciebie, Panie Jezu, i dzięki Ci składam. Pragnę podążać za Tobą każdego dnia w moim życiu.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Gabrielu Archaniele, słusznie nazwany Bożą mocą, ponieważ zostałeś wybrany do zwiastowania Maryi tajemnicy wcielenia, której Bóg Wszechmogący okazał moc swego ramienia, sprawa, abyśmy poznali skarby zamknięte w osobie Syna Bożego, bądź nam pośrednikiem u Niego, a tu na ziemi naszym przewodnikiem i opiekunem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.